Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny. Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie z Londynu prosto, jak widzicie, bo właśnie wybieramy się z Anią na Vogue Festival. To jest impreza, która w tym roku kończy pięć lat i ja od kiedy dowiedziałam się, że jest taki festiwal co roku w Londynie, zawsze chciałam się wybrać. Zawsze zresztą w inspiracjach miesiąca czerwca chyba, z tego co pamiętam, polecałam filmy i w tym roku pewnie z wystąpień też będą filmy. To jest impreza, która odbywa się raz do roku i w tym roku jest tutaj zorganizowana niedaleko Royal Albert Hall. No i wysiadłyśmy sobie na South Kensington i idziemy. Z tego co widziałam w internecie jest em, taki wielki namiot vogowy. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie zorganizowane. Mamy z Anią bilety na dwie, dwa wykłady, dwie, jak to powiedzieć, dwa wejścia po prostu. Zobaczycie za chwilę na jakie. Ja jestem bardzo podekscytowana i zapraszam Was do oglądania. Chodźcie z nami. Tutaj mamy wejście. Przy wejściu do Hyde Parku zresztą. Ogólnie to jest festiwal, który organizuje brytyjski Vogue we współpracy z Harrodsem. I tam mamy odźwiernych od Harrodsa, widzę, tam są sprawdzane bilety i jest przestrzeń, także wchodzimy. Przy wejściu do namiotu jest wystawa, ściana z okładkami Vogue'a, dlatego że w tym roku brytyjski Vogue obchodzi sto, stulecie. I jeżeli oglądaliście mój film na temat w ogóle Vogue'a i historii tej gazety, to pewnie pamiętacie, że mówiłam, że brytyjska edycja jest jedną też z najstarszych na świecie. A kto nie widział, klikajcie, zostawiam tutaj adnotację, bo to były Vogue ikony, a ta ściana wygląda bardzo imponująco. Właśnie powoli wchodzimy do drugiej miejscówki, bo tutaj e, są wykłady. Zaraz zaczyna się nasz pierwszy wykład, czyli Dolce and Gabbana.
Mamy bilety na balkonie, ale widzę, że w mega dobrym miejscu. O ja, tam będą Dolce and Gabbana mówić, a my siedzimy tu. No widzisz, jakie miejsca Radzka ogarnęła? Ulala.
Speaking with Vogue's editor-in-chief Alexander Shulman, please welcome Domenico Dolce and Stefano Gabbana.
Właśnie wyszłyśmy z Dolce and Gabbana, kierujemy się na chwilę jeszcze do namiotu, do głównego wejścia, ale ogólnie cały, mm, cały panel z nimi był strasznie fajny. Są bardzo sympatyczni, bardzo tacy wyluzowani, otwarci, tacy prawdziwi. I było kilka części tego panelu i e, była rozmowa między innymi o Alta Moda, czyli o ich haute couture pokazach. To jest bardzo elitarna impreza, bardzo też kolekcji elitarnej. Na przykład mówili, że w przypadku ich haute couture jest tak, że klienci, którzy chcą kupić, pytają się od razu, w ilu sztukach będzie dana sukienka i czy na przykład oni chcą dać to jakimś celebrytom na czerwony dywan, bo jeżeli tak, to oni nie chcą, bo to ma być coś takiego e, specjalnie dla nich, e, coś, za co wydają ogromne pieniądze, ale coś, co jest totalnie unikatowe. Rozmawiali też o tym e, zjawisku, które się teraz w modzie zmienia, że to, co jest na pokazach, ma być od razu do kupienia, że to znaczy tak się zmienia rynek przez social media i ogólnie przez to, co się dzieje, ale właśnie toczy się dyskusja i oni na przykład e, są tacy bardzo konserwatywni w podejściu, ale też to jest ciekawe, dlatego że oni um, mówią, że według nich tak powinno zostać, że jest kolekcja, a która pół roku później dopiero będzie w sklepach, dlatego że oni mówią, że moda to jest artyzm i oni dosłownie do ostatniej chwili, do momentu, kiedy muzyka przed pokazem jest włączona, do tego momentu jeszcze zmieniają kolekcję, a jeżeli to miało być następnego dnia w sklepie, to ona miałaby być już gotowa wcześniej, wcześniej kilka miesięcy, a to już by się kłóciło z kreatywnością i z takim kreatywnym duchem właśnie tworzenia mody, sztuki, mody jako sztuki i tak dalej. Także to też jest ciekawe, że oni mają bardzo konserwatywne podejście i mówią, że woleliby, żeby zostało tak, jak jest. Mówili też o tym, jak prowadzi się taki biznes, ile lat, dziesiątek lat i pracy, zaangażowania jest potrzebne, żeby stworzyć taką markę, Na przykład śmiali się, że byli na pierwszych wakacjach w wieku trzydziestu pięciu lat, bo do tego czasu nie wychodzili z pracowni. Cały czas szyli, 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 starali się, żeby rozwinąć markę i że nic się nie dzieje przez noc, ale to jest to, o czym ja też właśnie często myślę, że nic się nie dzieje przez noc, że dzisiaj wszyscy chcą taki mieć szybki sukces, a mało kto widzi, ile pracy trzeba włożyć, żeby stworzyć właśnie markę, która potem przetrwa mm, lata. Ja się śmieję, że ja też na swoje pierwsze prawdziwe wakacje pojadę, po prostu ja pojadę po czterdziestce chyba. Dosłownie, ale właśnie, że y, trzeba pracować długo i patrzeć perspektywicznie, że to wszystko zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu. Mówili też o tym, że jak idą do swoich sklepów, to kupują ubrania i ludzie się dziwią, że dlaczego wy kupujecie swoje ubrania, y, zamiast po prostu je sobie wziąć, a oni mówią, że chcą dać dobry przykład, że nic nie ma za darmo, że po prostu oczywiście śmieli się, że mają bardzo dobrą zniżkę, ale mm, że y, nie mogą tak rozdawać po prostu rzeczy za darmo, bo mają ogromne rodziny i by po prostu poszli z torbami, gdyby tak wszystkie swoje rzeczy rozdawali za darmo i sobie brali za darmo. I właśnie wyszłyśmy z drugiego wykładu i w ogóle oczywiście jak to jest, e, zepsuła mi się karta i zakończenie, i to chciałam nagrać na iPhone'a. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. W każdym razie drugi, drugi wykład też był dosyć interesujący, natomiast był fajny, tak jak Ania mi tutaj podpowiada, dla studentów szkoły po prostu. On nie był taki nowoczesny o social mediach i tak dalej, nie było w ogóle takich tematów, natomiast był znowu temat tych zmian w modzie i tego, żeby od razu po wybiegu były możliwe ubrania do kupienia i oni też się raczej wypowiadali w takim konserwatywnym duchu, że to jest raczej nie do zrobienia, bo faktycznie dobre pomysły przychodzą najlepsze czasem i bestsellery są kreowane na tydzień przed pokazem i niemożliwością jest, żeby one były przygotowywane dużo wcześniej. No i ogólnie takie moje wrażenia są bardzo pozytywne. Żałuję, że nie byłyśmy na większej ilości tutaj tych wykładów, ale może czas zacząć oszczędzać, Ania, i kurczę w przyszłym roku kupić sobie taki full pakiet na dwa dni. On chyba z tysiąc funtów kosztował. Natomiast jestem też pozytywnie zaskoczona tym, że to jest impreza, która jest bardzo kameralna. Tu jest dosłownie, nie wiem, z dwieście, z trzysta osób może. No na sali było tyle, nawet mniej chyba niż na mojej imprezie urodzinowej radzkowej.
I em, to jest fajne, bo to bardzo skraca dystans do tego świata, do mody. I jeżeli kogoś naprawdę interesują te tematy, to myślę, że to jest ciekawe, ciekawe wydarzenie. No i jeszcze obłędnie ubrani ludzie. Tutaj jest po prostu high fashion na ulicy, taki street style, e, który widzicie właśnie w Vogue'u albo na innych profilach na Instagramie. Po prostu ludzie wyglądają obłędnie. No niektórzy może trochę na bardziej przebranych niż ubranych, ale jednak jest naprawdę w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent ludzie wyglądają rewelacyjnie. Także my jesteśmy zadowolone. Idziemy jeszcze zobaczyć, może kupimy sobie jakąś pamiątkę. Mnie korci t-shirt Vogue'a, e, ale pójdę jeszcze raz sobie go pomacać, zobaczyć i obieramy kierunek dom. Zadowolone, szczęśliwe, zainspirowane. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał i że iPhone da tutaj radę. Żegnamy się z Wami, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!